Dzień dobry. Państwa i moim gościem jest pani doktor Julia Miller, adiunkt w jednostce Katedry Immunologii, Patofizjologii i Prewencji Weterynaryjnej Uniwersytetu Przyrodniczego we Wrocławiu. Dzień dobry, pani doktor.
Dzień dobry, dzień dobry wszystkim.
Pani doktor, tematem przewodnim naszej dzisiejszej rozmowy, naszego dzisiejszego spotkania jest spanie ze zwierzętami. W związku z tym moje pytanie pierwsze będzie bardzo ogólne. Czy powinniśmy spać ze swoimi pupilami i jak to wpływa na nasze zdrowie, a także na zdrowie zwierząt?
Mm, Okej, to od razu bardzo ogólne pytanie, ale faktycznie można by długo mówić teraz na ten temat, bo pewnie to wszystko zawsze można powiedzieć zależy. To znaczy zależy od tego, jakiego mamy psa, czy w ogóle, czy to jest pies, czy kot, jakie jest to zwierzę, czy ewentualnie ma jakieś problemy, czy my ma-, mamy jakieś problemy ze snem i tak dalej. Na pewno kiedyś było takie podejście, że, że, że wielu behawiorystów też twierdziło, trenerów od strony psów i ich, nie wiem, zachowania i układania tych zwierząt, że nie powinniśmy pozwalać im spać w łóżku, to wiemy, że ta teoria jest nieprawdziwa i że możemy założyć, że spanie ze zwierzętami wpływa dobrze na te zwierzęta i na nas raczej też, no ale oczywiście są tutaj pewne rzeczy, o których trzeba pamiętać i już bardziej szczegółowo je omówić.
Właśnie. Myślę, że tutaj dosyć ważnym aspektem jest aspekt higieniczny. Jak to jest? Czy jeżeli zadbamy o higienę zwierzęcia, tak jak tylko jest to możliwe, możemy sobie pozwolić na wspólny sen, czy też nie? Czy jest to zbyt mało wystarczające?
Tu sądzę, że te ryzyka są bardzo niewielkie, to znaczy, no wiadomo, że podstawowym ewentualnym takim ryzykiem już z pogranicza higieny i chorób jest przenoszenie chorób pasożytniczych, czy ewentualnie jakichś chorób skóry, na przykład grzybice psów czy kotów mogą być zakaźne również dla ludzi, tu zwłaszcza dla dzieci czy osób, które mają osłabiony system odpornościowy. No ale tutaj oczywiście regularne odrobaczanie zwierząt i też no, pilnowanie ich zdrowia, bo oczywiście one też na te grzybice skórne wtedy chorują, no, pomaga nam tego uniknąć. Więc tutaj tych takich chorób przenoszonych przez zwierzęta wcale tak bardzo dużo nie ma. No, sam aspekt tego takiej higieny faktycznie, że, że sierść, piasek, no to niestety tak jest, tak? To trudno tego uniknąć, nawet jeżeli często kąpiemy, czeszemy czy myjemy łapy po spacerze, no to, to na pewno to jest coś, z czym się trzeba liczyć. No pytanie, na ile to jest y, faktycznie groźne dla nas, no w tym sensie, że wiadomo, że, że często bardzo właściciele, którzy śpią ze zwierzętami, mówią, że częściej muszą zmieniać pościel, y, odkurzać czasami prześcieradła, y, więc na pewno nie jest to wskazane dla osób, które mają alergię, ale, y, ale nie jest to dla nas groźne. Co więcej, jest też taka hipoteza, Ona kiedyś była nazywana hipotezą higieny, teraz chyba hipotezą starych, dobrych przyjaciół, która mówi, że kontakt z różnymi takimi e, też patogenami, nawet typu właśnie pasożyty czy bakterie, powoduje, że mniejsze jest ryzyko rozwoju chorób alergicznych. Tu oczywiście głównie mówimy o dzieciach, które żyją w domu ze zwierzętami, że nasz układ immunologiczny uczy się ignorować pewne a, takie antygeny, cząsteczki, które są niegroźne i przez to ma właśnie jest taki bardziej zbalansowany, czyli raczej jeśli chodzi na przykład o skłonność do alergii, to raczej to zbyt higieniczne <laughs> środowisko powoduje, że ta skłonność jest większa, więc tego bym się tak bardzo nie bała. Co innego oczywiście, jeżeli ktoś już ma alergię albo dziecko ma astmę, no to wtedy już to spanie ze zwierzęciem nie jest wskazane.
Czyli generalnie są to takie problemy związane stricte z sierścią, jakimiś włosami, które szwędają się między kołdrą, materacem i to w znaczący sposób obniża jakość snu i pewnie też całego życia osoby, z którą dane zwierzę śpi. A czy tak samo jest,
No tak, to po prostu jest też nieprzyjemne pewnie, tak? No ale też pytanie, czy nieprzyjemne to od razu znaczy groźne, więc dla osób zdrowych to groźne nie jest.
a czy spanie z człowiekiem nie jest groźne dla samego zwierzęcia? Człowiek jest jednak o wiele większy. Może to skutkować jakimś kopnięciem, przyduszeniem, generalnie tego typu obrażeniami.
No właśnie, bo to teraz jeszcze o wygodę tego snu to też możemy zapytać w odniesieniu do wielkości tego zwierzęcia, o wygodę snu człowieka. Na pewno mniejsze, no u kotów to jest, ma mniejsze znaczenie, bo te różnice wielkości nie są takie e, duże, ale u psów wiadomo, że spanie z dużym psem może być po prostu niekomfortowe ze względu na, na samo zajmowanie miejsca w łóżku przez to zwierzę. Natomiast dla zwierząt jest chyba takie badanie teraz, yy, nie zacytuję dokładnie autora, ale które badało ruchy zwierząt i ruchy ludzi, znaczy jakby tam chyba kilka osób brało w tym udział i badano wpływ ruchów zwierzęcia na człowieka, jeżeli spali razem w łóżku i odwrotnie. I okazuje się, że to, jak ruszają się zwierzęta, ma faktycznie wpływ na ludzi, że ludzie w tym samym czasie się więcej ruszają, być może to wskazywać na jakiś problem właśnie z zakłócaniem snu, odwrotnie nie, czyli zwierzęta się raczej dobrze wysypiają, <laughs> jeżeli śpią z nami w łóżku. E, o,
Mimo nawet, że człowiek tak wykonuje mnóstwo ruchów, to zwierzę jest w stanie się dopasować. No to bardzo ciekawe.
tak, zresztą raczej proszę, tam myślę, że jeżeli ktoś ma swojego psa, to wie, jak to wygląda, że rzadko kiedy my na siłę te psy trzymamy w łóżku. One, gdyby im to przeszkadzało, to by zeszły i one chcą tego i to nie jest dla nich problem. Wiadomo, że jeżeli dzieci, które więcej się ruszają w nocy, może się zdarzyć, o uduszeniu nie słyszałam, no na pewno kopnięcie może się zdarzyć i teoretycznie taka sytuacja, że zwierzę rozbudzone nagle tym kopnięciem na przykład ugryzie czy zadrapie, ale myślę, że to są rzadkie sytuacje, ale tu znowu wracam do tego, że trudno tak generalizować, to znaczy na pewno są takie psy, które mogą stwarzać zagrożenie dla dzieci śpiąc z nimi w łóżku właśnie, że zostaną kopnięte i ugryzą, no ale to już są, to trzeba przeanalizować konkretne zwierzę i jego zachowanie, a nie generalnie wpływ na sen.
A jak spanie z człowiekiem wpływa na relacje między właścicielem a zwierzęciem? Poprawia ją, pogarsza?
Sądzę, że bardzo dobrze. Myślę, że ją poprawia, tak, że to nam daje y, na pewno lepszą więź z tym zwierzęciem. Też zresztą no, badania pokazują, że często osoby, y, które śpią ze zwierzęciem, czują się, zwłaszcza z psem, podobno bardziej niż z kotem, takie spokojniejsze, wpływa to na komfort, takie poczucie bezpieczeństwa, więc w tę stronę myślę tak.
Mhm.
No dla psa na pewno też, bo dla psa spanie wspólnie w grupie społecznej, no a to my jesteśmy dla nich tą grupą społeczną, jest zupełnie naturalne i większość zwierząt, zwłaszcza psów tutaj, kotów może troszkę mniej, ale one przecież też bardzo chętnie śpią na łóżku, natomiast dla psów to jest zachowanie bardzo naturalne, że one wybierają spanie na podwyższeniu i w swojej grupie społecznej, więc myślę, że dla nich jest to naturalny rodzaj budowania więzi i poczucia bezpieczeństwa też.
Czyli nawet można powiedzieć, że nie spanie ze zwierzęciem, no nie mówię tutaj o łóżku, ale w wspólnym pomieszczeniu może yy, wpłynąć źle na rozwój tego psa i relacje między właścicielem a, a zwierzęciem.
Nie, nie znam takich badań bezpośrednio, ale sądzę, że, że, że może tak być, że jeżeli my zakładamy, że na przykład bierzemy szczenię, które jest świeżo oddzielone od matki i ono jest zestresowane, ma osiem tygodni, piszczy, potrzebuje wsparcia, a my zakładamy, że ono musi spać, nie wiem, w klatce, w osobnym pokoju, bo uczymy, żeby tam koniecznie, nie wiem, się usamodzielniało, albo że no też jest, pokutuje wciąż jeszcze taka teoria też, że pies nie powinien spać w łóżku, bo wtedy w cudzysłowie dominuje nad właścicielem i, i, i to są takie dosyć stare teorie behawioralne, które, które tak się wypowiadają na temat tej relacji człowiek-pies, no to na pewno to może być dla tego szczenięcia bardzo traumatyczne, że on nagle trafia do obcego miejsca i jeszcze jest oddzielone od tego, powiedzmy, obiektu przywiązania, <laughs> tak, którym teraz staje się człowiek.
Zasada. Czyli generalnie poleciłaby Pani y, sen wraz ze zwierzęciem, przy oczywiście zachowaniu wszelkich takich, powiedziałbym, zasad higieny.
Ja jak najbardziej tak. Oczywiście wiem, że, że jest wiele mm, jeszcze aspektów, które trzeba by wziąć pod uwagę. Na przykład są psy, a ponieważ ja prowadzę dom tymczasowy i tych psów miałam bardzo dużo różnych i to też nie jest tak, że wszystkie spały ze mną w łóżku, bo to jest jakby wiele różnych rzeczy, które na to wpływa. Ale na przykład, no jeżeli pies ma, jest taki cierpiący na przykład na jakieś problemy z, no, czasem też psy chrapią, no na pewno to wpływa na jakość naszego snu, tak? Albo czasami ma, się drapią, albo chodzą w nocy pić wodę, więc to jest oczywiście też dla nas sygnał, że może coś jest nie tak i trzeba by iść do lekarza weterynarii, bo może ten pies cierpi na alergię albo zbyt duże pragnienie, no ale to jest już coś, co może powodować, że na pewno to zakłóca nasz sen, ale to już chyba każdy musi sam tak jakby zobaczyć, jak mu się śpi z psem, chociażby w jednym pomieszczeniu, już nie mówię, że w łóżku, ale w jednym pomieszczeniu, bo zdecydowanie większość psów będzie tego chciała.
No i właśnie pytanie, czy, czy jakby indywidualnie, żeby to rozpatrzyć, na pewno nie jest to przeciwwskazane.
Ja jeszcze tylko tutaj tak się chciałem dopytać o wątek, który przed chwilą pani doktor poruszyła. Co pani doktor powiedziałaby na to, że w mniejszych miejscowościach, na wsiach przede wszystkim panuje takie przekonanie, że pies ani żadne inne zwierzę nie ma wstępu do domu? Ja, jako właściciel psa, kompletnie tego nie rozumiem, no bo skoro wspólny sen, sen w wspólnym pomieszczeniu no, lub nawet w wspólnym łóżku pomaga w relacji, no to co dopiero takie zwykłe przebywanie w domu.
Wynika to chyba z uwarunkowań historycznych, gdzie psy były zwierzętami bardziej gospodarskimi niż towarzyszącymi. Mówię to w cudzysłowie, bo nie zaliczają się do zwierząt gospodarskich oczywiście, ale ja widziałam też parę lat temu właśnie w sklepie, będąc w takiej bardzo małej miejscowości, worki z karmą, gdzie było napisane pasza dla psów gospodarskich. I to się wydawały jakieś inne psy zupełnie niż te domowe, a przecież to jest ten sam dokładnie gatunek. I to chyba z tego wynika, ale ja jestem absolutnie przeciwna trzymaniu psów na zewnątrz, tak jakby w całym, właśnie gdzieś tam przy budach czy w kojcach i nawet działając w adopcjach, no ekstremalnie rzadko. Ja, ja mówię ekstremalnie rzadko, bo nie mogę sobie przypomnieć ani jednego przypadku, ale nie chcę mówić, że nigdy, bo może coś by się takiego znalazło. Wydajemy psy do, na zewnątrz, także wszystkie do domów tylko. To jest pies domowy, canis familiaris, <laughs> czyli pies rodzinny, pies domowy. Także uważam, że to się zmieni po prostu, w naj-, mam nadzieję, że w najbliższych latach.
I tym pozytywnym akcentem zakończmy naszą dzisiejszą rozmowę. Pani doktor, no niezwykle dziękuję za poświęcony czas, za mnóstwo ciekawych informacji i rad, a Państwu życzę miłego dnia i do zobaczenia wkrótce. Wielkie dzięki za to, że obejrzałeś cały materiał do końca. Jeżeli Ci się podobało, no to oczywiście byłoby nam super miło, gdybyś zostawił łapkę, suba i komentarz, a także odwiedził naszą stronę internetową, Facebooka, Instagrama, a także gdybyś wypełnił ankietę, w której badamy wpływ edukacji zdalnej na jakość naszego snu. Link do ankiety w opisie. Wielkie dzięki, cześć!